Cześć, Piotr z tej strony. Chciałem Wam pokazać dzisiaj trochę naszej podlaskiej zimy. Tutaj na wschodzie mamy sporo śniegu. Jednym on dokucza, drugi, drudzy się cieszą. Ja należę do tych drugich. Także spójrzcie na to. Herbata zaparzona z własnoręcznie ususzonych owoców. Maliny, liście malin, hibiskus, pigwa, aronia, trochę suszonej gruszki i jabłek, żeby osłodzić sobie życie. Ole! Wyszedłem dziś w zasadzie na taki krótki spacer. Chciałem skorzystać z tej pogody. Niedługo może minąć. Ostatnimi laty zima odwiedzała nas bardzo rzadko, więc warto sobie wyjść, poddychać świeżym powietrzem. Jest oczywiście sprzęt fotograficzny, ale nie wiem, czy go dzisiaj użyję. Bardziej będzie to rekonesans. Chciałem coś powiedzieć, coś nagrać.
Ktoś by zapytał, po co w ogóle to całe fotografowanie, wychodzenie w plenery, po co to komu? Moim zdaniem to jest jak z wędkowaniem. Generalnie ryby są w sklepie. Nie ma to najmniejszego sensu. Tak samo w zasadzie nie ma sensu to fotografowanie, ale chodzi o to energię, o to uczucie, o pasję i warto to pielęgnować. Jedni lubią piwo, drudzy żyto. Ja lubię fotografię analogową, czyli zdjęcia na filmach, takie starodawne. <laughs> Dlaczego? Dobre pytanie. W kwestii porównań tych dwóch technik, fotografii cyfrowej i analogowej, przyszło mi na myśl takie skojarzenie odnośnie <clears throat> nośników muzyki. To jest dla mnie fotografia cyfrowa, czyli dźwięk czysty, sterylny, wręcz szpitalny. A to jest dla mnie fotografia analogowa, czyli dźwięk, w którym, nagranie, w którym potrafią pojawić się trzaski, niedoskonałości, ale też jest bardzo duża przestrzeń i plastyka tego dźwięku. Podobnie jest z obrazem fotograficznym. Dla mnie analogowy obraz posiada, ja to nazywam analogowe mięcho. Kiedyś usłyszałem te, te określenie i bardzo mi ono pasuje. W tym miejscu jest sporo wierzb, więc idę je obejrzeć.
Przede mną bardziej otwarta przestrzeń. Mam nadzieję, że coś się uda sfotografować. Jest tam sporo ciekawych drzew, które mają ładne kształty. O to mi chodzi. Ja fotografuję na filmach czarno-białych, więc głównie chodzi o kształt, o formę. Przyspieszę trochę tempa. Trochę zmarzłem, więc krótka przebieżka. Fotografia krajobrazowa wcale nie musi być taka nostalgiczna i zadumana. Trzeba biec się, rozgrzać. No tutaj mijam fajną wierzbę, ale z przodu mam ciekawsze, więc lecę. Nie mam całego dnia, więc muszę przyspieszyć tempo. Jedziemy, ogień! A! O, te są piękne. Zaraz je pokażę. Ze swoją gębą w tle. Wow. Z drugiej strony będzie jeszcze ciekawiej, także ruszamy, zobaczymy. O, teren jest trochę podmokły. Trzeba uważać. Dobra, sprawdźmy te wierzby. Z tej strony, z tej strony są takie ośnieżone, ale tło już nie jest jednolite, więc jest zupełnie inaczej. Kilka metrów robi różnicę. Sami ocencie, co jest ciekawsze.
W tym miejscu teren jest trochę podmokły, więc trzeba mieć baczenie. Trzeba widzieć, co się robi. Dobra. Mamy kolejną piękną wierzbę. No jest ich tutaj sporo. Dobre miejsce. Z tego miejsca już zbytnio nie podejdę do przodu, a chciałbym. No trudno. Nie mam kaloszy przy sobie. Mam w samochodzie, ale to trochę za daleko. Nie będę aż tyle drabował po tym śniegu. Odpuszczam. Czasami trzeba odpuścić. Tam drzewa w oddali też są ciekawe. Trochę do przejścia jest, ale chyba się pokuszę. Dobra, przebiegnę się kawałek i tyle. Dobra. Ogień. Trzeba złożyć. Jedziemy. Trochę sportu. To jest w modzie. Polecam. Trochę się zapędziłem. Nie wiem, jak teraz przejdę. Będę musiał zrobić mały nawrót. Tak to wygląda. <laughs> I mam całe nogi mokre. <laughs> No, trochę przesadziłem. Na pewno buty mi zaraz przemokną. Teren jest podmokły, spójrzcie na to. Wstąpiłem w sporą kałużę. Zaraz przemokną mi buty, także wracam. Wracam. Muszę to jakoś obejść.
Nie, widzę, że z butami nie jest tak źle. Także idę na spokojnie. Myślałem, że będzie gorzej. Widzę jeszcze jedno ciekawe drzewko. Sfotografuję je i będę wracał. Nie ukrywam, że trochę zmarzłem, trochę mi przemokły buty, spodnie. Nie jestem akurat jakoś super profesjonalnie ubrany, jeżeli chodzi o warunki terenu. Ale też jest to ostatni obiekt, jaki widzę, jaki mnie zaciekawił, więc to będzie tyle. Trzeba podbiec, trzeba się rozgrzać. Słuchajcie, po dosłownie piętnastu minutach wracam do tego samego drzewa. Wygląda zupełnie inaczej. Może nie samo drzewo, ale całe otoczenie. Zmieniło się oświetlenie, zmieniły się chmury. Idę to sfotografować. Rozpogodziło się. Także ogień. Trzeba wrócić i sfotografować coś jeszcze raz. Niebo też wygląda ciekawie. Ono zmienia się z minuty na minutę. Teraz to już naprawdę wracam, jestem blisko swojego auta. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że nie jadłem dziś jeszcze śniadania, napiłem się tylko herbaty. Także czasami można się zapalić i zapomnieć o wielu rzeczach, które są bardzo przyziemne.